W ramach y, potreningowej zabawy z kołysaniem na czwartek y, chciałbym, abyś się pobawił kołyskami. Masz już kilka wariacji: kołyszące się dłonie, kołyski na jednej ręce, na jednym przedramieniu, kołyszący się przysiad, przysiad niemowlaka, y, y, kołysanie jaskółki. To są wszystkie wariacje, które możesz tutaj zastosować w ramach tej zabawy. Możesz tworzyć swoje łańcuchy, swoje kombinacje, przechodzić pomiędzy nimi, abyś eksplorował, sprawdzał swoje ograniczenia i, i próbował, próbował je delikatnie, cierpliwie poszerzać. Natomiast dziś przedstawię Ci kolejną wariację, to są kołyszące się stopy. Znasz na pewno kołyskę jednonożną, to jest jedna również z wariacji, którą Ci, którą Ci przedstawiałem w ten sposób. I tutaj kołysałeś się do przodu, w taki sposób, ale tutaj również dobrze możesz się bawić na zewnątrz. I możesz tutaj bardziej akcentować te palce, o, te ostatnie palce, mniejszy, ten średni, bardziej w ten sposób, o. Widzimy? Coś w tym stylu. Patrzysz przed siebie, ja czasem patrzę w dół, jak się zapominam, jest ok. Dopóki oddychasz brzusznie, nie napinasz się, wszystko jest w porządku. Równie dobrze możesz zejść bardziej w tamtą stronę. Wówczas większy akcent przypada na ten duży twój palec, którego możesz sobie lekko rozluźnić. Możesz również zataczać lekkie kręgi. W jedną stronę, w drugą stronę. Nie dość, że to rozluźni i uelastyczni Ci stopy, to jeszcze bardzo ładnie Ci poprawi elastyczność w pachwinach. Oczywiście nie przesadzaj, tak żeby Cię to nie bolało, nie czuł, żebyś nie czuł dyskomfortu. Stopy są delikatne, szczególnie w tej pozycji, gdy masz ten duży palec. To jest jedna z wariacji. Druga wariacja to są różne ustawienia stóp. Możesz je ustawić w ten sposób, grzbietem do dołu, podkurczone, ale równie dobrze, jeśli chcesz nacisk skierować na jedną ze stóp, to drugą możesz trzymać w ten sposób, a tą bardziej tutaj. Nie musisz nawet się kołysać, możesz sobie w tej pozycji tylko posiedzieć, pooddychać głęboko, ona się sama rozciągnie. Widzimy? Tak jak, tak jak mamy, tak jak mamy tutaj. Możesz równie dobrze je złożyć do wewnątrz. Widzimy? Jedna noga tak, druga noga tak. W ten sposób się pobaw, trochę się pokołysz tymi stopami. Możesz sobie o, w ten sposób przeskakiwać. O, widzisz, taka, taka skakanka, nazwałem to skakaniem stóp w kołysce. Tymi nazwami się nie przejmuj, bo to są tylko takie nazwy własne, żeby, żeby bardziej to przekazywać ludziom. Ale po prostu pobaw się tymi różnymi ustawieniami stóp, tak jak wczoraj bawiłeś się dłońmi, dzisiaj możesz się pobawić więcej, więcej, więcej stopami. Pokombinuj sobie różne rzeczy, poeksploruj, poodkrywaj.